Wielkanocny lany poniedziałek, a jednocześnie prima aprilis. Zaczynamy w Krakowie w 26. kolejce PKO BP Ekstraklasy, plasująca się w strefie spadkowej Puszcza Niepołomice, która czeka na zwycięstwo już od 8 meczów, podejmuje Radomiaka Radom i w czwartej minucie pierwsza groźna akcja gospodarzy, uderzenie Kamila Zapolnika z nadspodziewanie dużymi problemami broni Gabriel Kobylak, a wszystko to po przechwycie piłki w okolicach pola karnego Radomiaka. To chwilę później wrzut z autu, Mroziński nie trafił w piłkę, spore zamieszanie, jest uderzenie na bramkę, jest gol, 1-0, Roman Jakuba daje prowadzenie Beniaminkowi już w czwartej minucie. Popatrzmy raz jeszcze, co tu się wydarzyło. Zaczęło się wszystko od wrzucenia piłki przez Hajdę, później był Rosza, był Mroziński z tym kiksem, Abramowicz, który próbował tam interweniować, także pozostali obrońcy Radomiaka. No i niepocieszony Maciej Kędziorek, bo on na pewno przed tym meczem mówił swoim piłkarzom, że przecież trzeba w takich sytuacjach być uważnym, bo Puszcza to są mistrzowie rozgrywania stałych fragmentów gry i goli strzelanych po wrzutach z autu. I po raz kolejny. A teraz fantastyczna interwencja Oliwiera Zycha, który obronił strzał Dawida Abramowicza. Dla Zycha to już 17 z 18 ostatnich strzałów, 17 obroniony. I po raz kolejny Oliwier Zych, który w pierwszej połowie bardzo dobrze się spisywał. Puszcza się cofnęła przy prowadzeniu, a tu przy tym strzale głową kontuzja Roszy, no i Leonardo Rocha musi opuścić murawę na noszach. To spora strata dla Radomiaka. Po przerwie Radomiak wciąż miał inicjatywę i próbował odrobić straty. Tutaj Luizao do Wagnera Diaza i Wagner uderza jednak niecelnie. To już 53. minuta tego spotkania i tym razem to Puszcza znów w dosyć chaotycznym ataku, ale kończy się to niezłym strzałem na bramkę Jakuby. Tym razem Gabriel Kobylak nie daje się zaskoczyć. Po godzinie gry sytuacja gości robi się zdecydowanie mniej ciekawa, bo tutaj przed tym efektownym driblingiem o wiele mniej efektownie Wagner Dias fauluje Hajdę i pan Tomasz Kwiatkowski po analizie VAR pokazuje piłkarzowi Radomiaka czerwoną kartkę. A więc od 63. minuty Radomiak nie dość, że przegrywa, to musi grać w dziesiątkę. No, Wagner Dias zdecydowanie niepocieszony z takiej decyzji. Gabriel Kobylak.
Dalekie wybicie piłki przez bramkarza. Futbolówka odbija się, mija Oliwiera Zycha. Co tutaj się wydarzyło? No nie, to nie jest prima aprilis, to jest gol Gabriela Kobylaka! A Oliwier Zych, jak kiedyś Tomasz Kuszczak w 2006 roku w meczu z Kolumbią w barwach reprezentacji Polski puszcza piłkę posłaną sprzed własnego pola karnego przez bramkarza Radomiaka Radom. Niesamowity gol Gabriela Kobylaka w historii Ekstraklasy. Artur Boruc, Adrian Lis i Sebastian Nowak strzelali gole jako bramkarze, ale to po rzucie karnym albo po główkach, po stałych fragmentach gry, a tutaj takie uderzenie, taki gol, chociaż oczywiście też błąd obrony i bramkarza Puszczy. Gabriel Kobylak z niesamowitym trafieniem, no i Radomiak grający w dziesiątkę w osłabieniu doprowadza do remisu, a Puszcza, która potrzebuje zwycięstwa, żeby odskoczyć od Korony Kielce, ma w samej końcówce fenomenalną sytuację. Ta kontra powinna zakończyć się golem, ale Thiago przegrywa pojedynek z Kobylakiem. No i bramkarz Radomiaka wyrasta na bohatera swojej drużyny. Nie dość, że strzelił gola, to jeszcze broni strzały Thiago i Tomalskiego. Ale w tej sytuacji no było 3 na 1 i zepsuli to piłkarze Puszczy Niepołomice, którzy właściwie na własne życzenie tylko remisują z Radomiakiem Radom 1-1, mimo że Radomiak znów na wiosnę nie skończył meczu w pełnym składzie, to wywozi z Krakowa 1 punkt. Puszcza co prawda opuszcza strefę spadkową, awansuje na 15. miejsce, ale ma tylko jeden punkt więcej niż Korona Kielce, no a mogła mieć tych punktów o 3 więcej. Radomiak na 11. pozycji. Puszcza Niepołomice, Radomiak Radom 1-1 i z tego meczu zapamiętamy na pewno wspaniałego gola i niesamowitego gola Gabriela Kobylaka. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.